Poznałyśmy się na planie teledysku Nazywam się Niebo i Miód. Jechałyśmy razem z Anią Bajorek, reżyserką, do Szwecji kręcić te dwa klipy. I, i ona wtedy powiedziała, że no wiesz, jakbyś chciała kiedyś coś potańczyć, to oczywiście możemy to zrobić. Oczywiście ja zbierałam się z tą decyzją i jakby szukałam sobie odwagi, żeby w ogóle się z nią umówić jakieś też chyba z dwa lata albo rok co najmniej. Już nie pamiętam. Jestem słaba w datach i tym, jak życie płynie, to ja nie ogarniam, kiedy co było. Ale jak przyszłam na pierwsze zajęcia... A wiem, przyszłam na pierwsze zajęcia dosyć krótko po wywiadzie do Wysokich Obcasów. Czyli w mocnym, dużym takim napięciu i stresie było moje ciało. I pamiętam, że przyszłam na pierwsze zajęcia do Izy i, i od tamtej pory w zasadzie się widzimy jakoś tam regularnie i pracujemy. Głównie improwizacja.
Powiedz mi na koniec, też w ramach tradycji kobiecankowej, za co jesteś wdzięczna dziś?
Jestem wdzięczna za wszystko to, co mnie otacza i za wszystko to, co mam w sobie, w środku. Jestem wdzięczna każdej aktywistce i aktywiście, który walczy o naszą planetę i o prawa kobiet, o równość, tolerancję. Jestem wdzięczna wszystkim, którym się chce reagować, nie śmiać się z żartów, które ranią kogokolwiek, jakby mieć tą świadomość siebie i swoich wartości. Jestem oczywiście, tak jak wcześniej mówiłam, no, wdzięczna za moją rodzinę, za moje psy, dom, możliwość pracy z cudownymi muzykami, wsparcie przodków <laughs> odczuwalne i, i też wsparcie, które ja czuję. Naprawdę to może się wydawać na przykład troszeczkę odjechane, ale ja naprawdę czuję energię różnych e, mocnych mm, piosenkarek z przeszłości. Ja mam tak, że ja to czuję i to mi naprawdę dużo daje też siły, różne postaci. Za przyjaciół jestem wdzięczna, za ciało, które mam. Tak, no dużo tego jest. Po prostu cieszę się. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że, że ta, si- ta siła, którą ja mam, którą mają kobiety też w Polsce, które też widzą siebie nawzajem na tych spacerach, że to nam naprawdę wystarczy.
Tak, no. Pytanie, czy siła jest taką jakością, która, wiesz, jakoś tam zanika, nie? Mi się wydaje, że to jest tak, że siła jest, tylko musi być jakiś taki zapalnik, ogieniek, iskierka, które, które to podpalą, więc
Tego nie brakuje. <laughs>
tego nie brakuje. Tego nie brakuje. I jak to się pięknie mówi, jak zniknie ktoś, kto tą rolę iskierki, zapalnika ma, to się zaraz pojawi, wiesz, może ktoś inny.
Mhm.
Tak w to wierzę. A w ogóle sama mam w sobie tyle jakiegoś buntu i rewolucji, że sama stanę się tą iskierką.
Nigdy nie wiadomo, komu coś eksploduje po prostu. Posta- po, po, postanowi mówić prawdę i, i, i nie będzie to tylko bunt, ale też właśnie rewolucja.
Mm, tak. Tak, tak, tak. Tak, bo to nie musi być jasne, to nie musi być zawsze bunt, to może być mówienie miejsca mocy, nie? To może być miłość, to może być cisza, to może być pustka, to może być wszystko. Nie? Dziękuję Ci bardzo, że byłaś moją gościową w Kobiecankach.
Dziękuję za zaproszenie i bardzo było mi fajnie.
I moją gościową dzisiaj była Natalia Przybysz, wokalistka i autorka tekstów. Dzięki.
Dziękuję Ci bardzo.